H dwa O. Dwa atomy wodoru plus jeden tlenu. Starożytni umieścili wodę wśród czterech żywiołów i oddawali jej cześć w osobie bogów władających morzami. Bo władać było i jest czym. trzysta sześćdziesiąt jeden milionów kilometrów kwadratowych, siedemdziesiąt jeden procent całej powierzchni ziemskiej zajmuje on, wszechocean, obejmujący kontynenty jak niewielkie wyspy. Z niego przed milionami lat na ląd wyszło życie. Na lądzie uległo stopniowej ewolucji i jedna z jego form, która dumnie nazwała się człowiekiem rozumnym, ma coraz większą ochotę bywać tam, w głębinach, ochotę i potrzebę. Wiadomo, bogactwa mórz i oceanów są przeogromne. Eksploatacja tych zasobów może przynieść rozwiązanie podstawowych problemów cywilizacji. Braku żywności i braku surowców. Powroty nigdy nie są łatwe. Nawet gdy ma się tak luksusowy środek lokomocji, morze przeciwstawia się człowiekowi niezwykłością swego środowiska, obcego dla przyzwyczajeń organizmów lądowych. Brak powietrza to już drobiazg, można je ostatecznie wziąć ze sobą. Problemem staje się ciśnienie. Każde dziesięć metrów głębokości podbija je o jedną atmosferę.
Starożytni głosili vivere non est necesse, navigare necesse est. Życie nie jest konieczne, żeglowanie konieczne jest. Dla człowieka współczesnego także to podwodne, gdy linia rejsu przebiega w pionie. Schodzić coraz głębiej, bywać coraz dłużej i wracać.
Niestety wielu jest takich, którzy nigdy nie wrócili, dlatego że prawa biologii, a zwłaszcza fizjologii człowieka są nieubłagane. Człowiek po prostu nie jest stworzeniem, które byłoby przystosowane do życia pod wody. Prosta zależność, co dziesięć metrów ciśnienie rośnie o jedną atmosferę, na dwudziestu metrach to już dwie atmosfery nadciśnienia plus ta jedna, która jest na ziemi, razem trzy, a więc po to, żeby oddychał, po pierwsze trzeba pod wodę zabrać powietrze. No powiedzmy, że zrobimy to w butli, ale żeby to ciśnienie nie zadusiło człowieka, nie połamało żeber i nie wdusiło płuc, trzeba to, to powietrze wtłoczyć do płuc pod takim samym ciśnieniem, jakie tam panuje, czyli równiuteńkie trzy atmosfery i tak dalej, i tak dalej. Niepodważalne reguły biologii.
Tylko że to wcale nie są, powiedziałbym, <laughs> niemożliwości, tylko to są bariery, które trzeba łamać. Mówisz zwyczajne butle. Kiedyś były zwyczajne, teraz mają dwieście atmosfera, powiedzmy w życiach takich przemysłowych do trzystu. Mówiłeś reduktory, to znaczy urządzenia, które pozwalają dopasowywać ciśnienie wdychanego powietrza do otaczającego.
Ja nie mówiłem reduktory, powiedziałem, że tak trzeba zrobić, bo inaczej człowiek nie ma szans.
No więc są, no więc są, tylko że kilka głębszych oddechów?
Proszę bardzo. No.
No tak. Przy czym kiedyś były takie reduktory, które umieszczano bezpośrednio przy butlach.
I co z tego?
Tu zresztą też pierwszy stopień przy butli u góry się mieści, obniżający ciśnienie z tych setek atmosfer do tych, powiedzmy, kilka różniących się od panującego na danej głębokości. Potem okazało się, że reduktor musi być umieszczony w specjalnym miejscu, bo jeśli był wyżej, to już ta różnica między reduktorem a płucami powodowała niemożliwość wytchnięcia i tak dalej, i tak dalej. Przy czym do tego okazało się, że już można to samo powietrze traktować, no, inaczej. Można przy jego pomocy wykonywać szereg dodatkowych funkcji. Na przykład, no zresztą skafander taki niby znany, prawda, z nurkowań, z tych filmów podwodnych, ale ten jest niezwykły, bo łączy ze sobą cechy skafandra takiego swobodnego nurkowania ze skafandrem suchym. Tam w środku nie ma wody. Na dodatek tam w środku może być powietrze.
Super tytan, tak jest, tak to ja też potrafię.
Nie, oczywiście. Oczywiście nie po to, żeby było wesoło, tylko po to, żeby dostosowywać pływalność na danej głębokości no, do tego, do, po prostu, żeby nurka, nurek nie spadał jak kamień w dół.
Niestety. Wesoło niestety w momencie, kiedy człowiek wkracza, to środowisko, które jest dla niego skrajnie jednak groźne, nigdy nie będzie, chociażby z tej prostej przyczyny, że to ciśnienie, o którym mówimy, jest naprawdę groźne. Pół biedy, kiedy rzecz się dzieje na kilkudziesięciu centymetrach głębokości. Wtedy wydychać powietrze jest stosunkowo prosto. Bąbelki lecą bez większych kłopotów. Ale kiedy znajdzie się człowiek na tej głębokości chociażby już dwóch, trzech metrów, niestety, niestety popękają naczynia krwionośne, popękają pęcherzyki płucne, a bez odpowiedniej aparatury, która niestety jak każda może być po prostu zawodna, człowiekowi grozi śmierć.
Mocniej, mocniej.
Po prostu śmierć.
A ja idę.
Tyle zostało. Tyle zostało w świecie zwykłych ciśnień, który ludziom został dany jako normalne środowisko życia. I zaczyna się baśń o śpiącym redaktorze. Baśń współczesna. Miast kryształowej trumny, dwa koncentryczne walce z potężnego plexiglasu. I nie ma krasnoludków, ani księcia. I wszedł tam z własnej woli, by przekonać innych, że można, a może by samemu w to uwierzyć. W takich chwilach mówiło się dawniej, klamka zapadła. Stękają pneumatyczne zawory. Ze zwykłym światem łączy już tylko aparatura interkomu i przyklejone do ciała czujniki. Kompresja. Pół atmosfery nadciśnienia, gwałtowne przełykanie zwalcza nieznośny nacisk na uszy. Ciśnienie rośnie, organizm reaguje gładko, E K G i temperatura w normie. W uszach słychać szum wyrównujących ciśnienie gazów. W prawym ucisk przeradza się w nieznośne kłucie. Atmosfera atakuje. Kolejne przełknięcie. Prawe ucho przestaje kłuć, wypełnia się wilgocią. Chwila strachu. Krew? Nie, wstyd powiedzieć. Było troszkę brudne. Dochodzi kwadrans od początku eksperymentu. Każdy centymetr kwadratowy nieuzbrojonego ciała atakuje teraz dwa i pół kilograma gazowego nacisku.
piętnaście metrów. Mniej więcej takiej głębokości pod poziomem wody odpowiada to środowisko, w którym znajduję się teraz. Ale fakt faktem, nie jest to środowisko normalne. To jest czysty tlen, bo komora, mimo że pozwala oddychać i współżyć z tym właśnie środowiskiem, służy do pewnych bardzo wyrafinowanych celów medycznych. Nie jest związana z nurkowaniem. Po prostu, powiedzmy, człowiek w tej atmosferze, człowiek, który ma kłopoty z własną hemoglobiną, powiedzmy dlatego, że został zatruty tlenkiem węgla, ten człowiek tu może zostać uratowany. Albo inny przypadek. Jest takie złe słowo, gangrena, które tak naprawdę obecnie w języku lekarzy nazywa się zgorzelą gazową. Wywoływana jest przez pewnego rodzaju drobne organizmy, pałeczki. Te giną w środowisku czystego tlenu. Nie mogą się rozwijać dalej. I znów w wielu przypadkach jedyną metodą uratowania życia człowieka jest wprowadzenie go do tej tlenowej, hiperbarycznej, nadciśnieniowej komory. Ja jestem człowiekiem zdrowym. Znalazłem się tutaj po to tylko, by przekonać się, że ta dość duża różnica ciśnienia, no, proszę Państwa, przecież tu w środku jest ciśnienie większe na przykład niż w oponie malucha. A jednak, gdyby było odrobinę więcej przestrzeni i gdyby było, powiedzmy, jeszcze towarzystwo, można by spokojnie żyć, można by spokojnie, no powiedzmy, rozgrywać mecz piłki nożnej nawet. Oddycha się lekko, bardzo lekko, aczkolwiek kiedy mówię, czuję delikatny, nie wiem na czym to polega, może dlatego, że jestem tutaj pierwszy raz, delikatny, delikatnie inną pracę mięśni twarzy. Oczywiście nie boję się o własne zdrowie. Ciągły monitoring pracy serca, możliwość sprawdzania ciśnienia, yy, możliwość sprawdzania temperatury na specjalnym czujnikiem termicznym naklejonym na skórę. No i sam fakt, że mam również własny przyrząd nurka, który pokazuje mi, że no, na tej głębokości nic ze mną właściwie specjalnego stać się nie powinno. Pozwala zachować odrobinę yy, lepsze samopoczucie. piętnaście metrów. Wychodzimy.
Można wracać, więcej trzeba wracać. Nawet w przypadkach uzasadnionych medycznie nie eksponuje się organizmu na działanie tej tlenowej atmosfery dłużej niż dwie godziny. Tlen w zbyt dużych stężeniach jest trucizną, a więc dekompresja. Znów szumią zawory i znów ucisk w uszach. Znajomy, więc łatwiejszy do pokonania. I bez obaw o symptomy choroby kesonowej. W powietrzu, którym oddychał, nie było krzty azotu. Wracać można więc szybko.
Cały i żywy, buty znów będą miały właściciela. A więc można, można tam wejść i wrócić. Gdyby tak jeszcze wiedzieć, na jak długo i do jakich granic.
Tak wraca się stamtąd. Kolejna, któraś tam dekompresyjna stacja na głębokości trzy metry. Po prostu leży się, relaksuje, rozluźnia mięśnie i czeka. Czeka, aż organizm powróci do stanu równowagi, która bezpiecznie pozwoli wynurzyć się na zewnątrz. Pozornie nic się nie dzieje, ale od tego właśnie zależy, czy człowiek wróci bezpiecznie, czy też będzie mu groziła choroba ciśnieniowa. Jest właśnie tych biologicznych barier ciąg dalszy. Pół biedy, jeżeli rzecz cała polega z tym nurkowaniem na tym, żeby zejść w dół i wynurzyć się dla przyjemności, żeby coś zobaczyć albo upolować rybę. Ale kiedy chodzi o to, żeby tam zejść i cokolwiek sensownego zrobić, to to po prostu musi trwać. I wtedy zaczynają się te całe dramatyczne historie dekompresji, bo po prostu człowiek jak gąbka nasiąka tym, czym oddycha, mieszaniną powietrza z jakimś obojętnym gazem. I po to, aby ten gaz, który penetruje całe ciało człowieka, wycisnąć jak wodę z gąbki, pozbyć się go, musi upłynąć pewien czas. Inaczej, inaczej nastąpią niezwykle dramatyczne wydarzenia. Gaz w pęcherzykach płucnych przy szybkim wynurzeniu się rozpręży się i po prostu je porozrywa. To samo grozi wątrobie, sercu, wszystkim organom wewnętrznym.
No ale na to jest przecież sposób. No, możesz tę gąbkę, powiedzmy,
Ja wiem, na to jest sposób, żeby sobie poleżeć na tych różnych stacjach dekompresyjnych.
po prostu wyciskać pod wodą, prawda?
Powoli, tak?
Bardzo powoli. Ja tu
Ale odpowiedz mi na inne pytanie. Jeżeli na trzydziestu metrach głębokości pracujesz, powiedzmy, jesteś tam dziewięćdziesiąt minut, to ile czasu trwa wynurzanie?
trzydzieści metrów głębokości i pracujesz dziewięćdziesiąt minut, tak?
Tak, tak.
Proszę ciebie, no to musisz tak, pięćdziesiąt siedem, przepraszam, trzy minuty na dziewięciu metrach, dwadzieścia trzy minuty na, na sześciu metrach, to są kolejne stacje, pięćdziesiąt siedem minut na trzech metrach. W sumie, o, ponad osiemdziesiąt.
Razem? No ja już policzyłem, ja policzyłem dokładnie osiemdziesiąt dziewięć. Na pracę została minuta.
Nie, no dobrze, ale jednak można wyjść i wrócić. Zresztą, wiesz, te tablice, których używa większość w tej chwili świadka nurków, yy, mogą być może w przyszłości zastąpione takimi przyrządami, prawda? To jest dekompresjometr. No, on ci pokazuje, jeśli jesteś pod wodą, yy, na jakich metrach, na którym metrze powinieneś się zatrzymać i poczekać, aż wskazówka tego przyrządu przejdzie na ten następny poziom.
Tak.
To taka sprytna, półprzepuszczalna błona i taki pęcherzyk gazu. Właściwie tajemnica yy, producenta. Zresztą,
To jest bardzo sprytne i oparte rzeczywiście tak, na bardzo prostej metodzie prób i błędów, ale przecież te tablice mają niesłychanie dużo różnych wad, chociażby tą, że nie są dopasowane do indywidualnych cech organizmu określonego nurka.
zresztą nieużywane, nieużywane.
Przecież to jest po prostu kolosalne ryzyko. Za każdym razem, kiedy człowiek się wynurza po pobycie tam.
Wiesz, ryzyko jest wszędzie tam, gdzie nowe, ale oczywiście jeśli już tak chcesz z wszystkiego jakby rezygnować, z każdego cienia ryzyka, no to można zastosować sprawę inaczej, no po prostu nie wychodzić, dłużej nie wychodzić.
Nie jest tak, jak się państwu zdaje. To nie są nowe meble do salonu Posejdona, to tylko wścibscy ludzie szukają kolejnego guza. Zbudowali ogromną stalową beczkę i usiłują wepchnąć ją równo na sto metrów pod powierzchnię morza. Nazwali ją habitatem, to znaczy miejscem, gdzie będą wygodnie żyli. Mają nadzieję, więcej mają pewność, że bezkarnie wtargną do Posejdonowego królestwa i spenetrują je do ostatniego dna. Broni się władca mórz niemrawo, wypiera beczkę do góry, ale jeszcze nie rozumie, z kim sprawa, jeszcze nie docenia ludzkiego uporu. Przecież ci wspaniali mężczyźni są nie byle jakimi nurkami. To forpoczta ludzkości, szukająca nowego lądu do zasiedlenia. Na razie budują pierwsze bazy wypadowe. Podwodne życie, sielanka i żadnych problemów. Ich organizmy funkcjonują zupełnie normalnie, choć tam w beczce panuje podwyższone ciśnienie. Wyposażyli ją luksusowo, zaopatrzyli w nowoczesne środki łączności z tymi tam, na powierzchni, pracują, śpią, wypoczywają i nigdy nie narzekają na brak apetytu.
Nie można powiedzieć, że przypłynęli tu na wakacje. Ich celem jest wydarcie z królewskiego skarbca tego, co najcenniejsze, surowców. Na razie interesuje ich kontynentalny szelf. Niebawem przeniosą stalowe domki niżej na sześćset, potem na tysiąc metrów. Próżno będzie się srożył pan oceanów. Tu w toni sztorm już niestraszny. Tu od miliardów lat w ciszy narastają technologiczne skarby. Oni je dzisiaj znajdą, jutro wydobędą, a pojutrze przeniosą pod wodę mieszkania i fabryki. Posejdonowi na utrapienie, rybom na uciechę.
Niestety, statystyka jest nieubłagana. Nawet gdyby udało się opanować te głębokości od trzystu pięćdziesięciu do czterystu metrów, tak jak w eksperymencie Janus cztery, to i tak ledwie kreseczka, czyli ledwie siedem procent dna mórz i oceanów byłoby dla nas dostępnych. A gdyby udało się postawić te ludzkie habitaty na głębokości tej maksymalnej, jaką w ogóle kiedykolwiek w jakichkolwiek eksperymentach wytrzymał człowiek, czyli sześciuset osiemdziesięciu sześciu metrów, to oznaczałoby to dziesięć procent powierzchni dna morskiego. A przecież to jest trzy czwarte powierzchni naszej planety, jest o co walczyć, tam warto schodzić, ale nie takimi metodami, jak proponują płetwonurkowie, którzy, bo w tym momencie już zupełnie kończą się żarty i przychodzi do zjawiska zwanego nurkowaniem saturowanym, czyli tym długotrwałym, bardzo głębokim nurkowaniem, niesłychanie groźnym dla człowieka, bo o ile w tym niezbyt głębokim do sześćdziesięciu metrów istnieją jakieś tabele dekompresji i tak dalej, to w tym nic.
Zupełnie tam cię nie słyszałem, wiesz, to jest jednak bariera jest zdecydowanie większa, no, niż się wydaje.
No i całe szczęście. Nie ma żadnych tabel dekompresyjnych, mówię o tym głębokim, saturowanym nurkowaniu.
Tak, ale czy patrzyłeś również na sprawę, powiedziałbym, historycznie? To znaczy, że kiedyś wydawało się niemożliwe wejście na piętnaście metrów i wrócenie, no, że przecież tych nurków, poławiaczy pereł czy innych rzeczy uważano za samobójców. W tej chwili, w tej chwili kilkaset metrów nie stanowi problemu. A popatrz, czy nie polega to trochę na tym, że brak jest takiej jakby, wydaje się, że brak jest takiej bazy badawczej. No właśnie takich suchych komór albo mokrych komór i tam prób odpowiedzi na pytanie, ile ten człowiek naprawdę może i jak.
No chodź no na chwileczkę tutaj. A jakbym tak cię mocno ścisnął za kark, no to co?
No uznałbym to za... Nie, ale to nie z tego programu.
Boli? Boli?
Boli.
Boli. Dlaczego? Dlatego, nikt, o właśnie, nikt nie wie dlaczego. To jest objaw, który u ciebie się już zaczyna, tak zwanego y, zespołu y, neurologicznego y, głębokich, y, wysokich ciśnień.
Słyszałem, słyszałem, tak.
Zespołu neurologicznego, który powoduje najróżniejsze objawy. Drgawki, znużenie, nadmierną pobudliwość, najróżniejsze niewytłumaczalne reakcje ludzkiego organizmu.
Ale...
Przypuszcza się, że bierze się to stąd, Że w komórkach nerwowych te wysokie ciśnienia naruszają struktury lipidowe. Czy tak jest naprawdę, nikt nie wie.
Tak, tylko zauważ, że to nie jest objaw wszystkich nurków. A więc my być może w niektórych przypadkach po prostu się czegoś nie uwzględnia i jeszcze nie wiemy czego.
Nie. Ale zauważ, że te choroby ciśnieniowe, leczenie tych zespołów takich właśnie neurologicznych jest niesłychanie trudne. Bardzo są to sprawy częste ostatnio. A poza tym jest jeszcze jedna rzecz. Jest taki odległy właściwie refleks tego głębokiego nurkowania. Jest zjawisko zwane na przykład martwicą kości.
Również zaobserwowane głównie u pracowników kesonowych, choć... Ale wy się do wszystkiego przyczepiacie. No mieliście problemy, żeby zejść poniżej stu pięćdziesięciu metrów. Wymyśliliśmy wam mieszanki, powiedzmy tę słynną mieszankę helowo, prawda, tlenową. Przyczepiliście się, że ona tam coś tą gospodarką cieplną ustroju niedobrze robi. No to teraz wymyślamy mieszanki inne, powiedzmy tlen-wodór. A może inaczej, a może, może powiedzmy płynne roztwory soli fizjologicznych nasycone tlenem. Takie pomysły też są. Wszystko, żeby zejść jak najgłębiej. A może takie, takie pomysły, powiedzmy, jakie, no wiesz, doktor Jervik, prawda? Sztuczne serce, a może sztuczne płuca?
Sztuczne płuco.
Dlaczego nie, no?
Więc ja niestety uważam, że być może za dwadzieścia lat zmieni się to i będzie, będą ludzie uważali inaczej, krótko mówiąc naukowcy. Póki co wygląda na to, że to głębokie saturowane nurkowanie z tymi habitatami opuszczanymi na duże głębokości jest po prostu ślepą uliczką. Ale niewątpliwie jasną ulicą jest praca w ogóle na dużych głębokościach, bo tam są po prostu nieprzebrane skarby, jak chociażby konkrecje. I są sposoby, żeby tam dotrzeć, ale to są sposoby następujące. Specjalna, no niezwykle wyglądająca maszyna, jak gdyby yy, traktor w wersji dwudziestego pierwszego wieku, który jedzie po morskim dnie napędzany takimi dziwnymi ślimacznicami, zbiera na przykład konkrecje, przesyła je do odpowiedniej stacji nieco wyżej i z nich korzysta.
Są, no.
Albo rzecz inna, statek matka na powierzchni, poniżej na pewnej głębokości specjalny zasobnik, który penetruje budowę dna morskiego i jeśli znajdzie coś, co jest interesujące, wypuszcza takiego specjalnego robocika o nazwie Jazon i ten po prostu wykonuje zadanie w imieniu człowieka, przekazuje to wszystko na górę, na powierzchnię. I to jest kierunek roboty, batyskafy i odgrodzenie się człowieka od wrogiego środowiska.
Tak, tylko że... Tylko że nie sądzisz, że są to po prostu inne filozofie i wcale nie wiadomo, którą ludzie wybiorą. My na razie nie, niewiele wiemy o tych próbach schodzenia i badania reakcji organizmu na największe ciśnienia. Z tego względu, że większość tych prób dokonywana jest w celach militarnych. Prawda? Dalej są jednak przewidywania. Przewiduje się, powiedzmy, że w przeciągu no, najbliższych dziesięciu lat pokonamy barierę do siedemset pięćdziesięciu metrów pracy.
Kiedyś uważano, że można ropę z dna morza wydobywać normalnie bez ludzi. W tej chwili, w tej chwili tam pracują faceci, którzy no, w inny trochę ubiór niż ja są ubrani, ale tam schodzą. Ale ciąg dalszy. pięćdziesiąt lat. Osiągniemy prawdopodobnie granicę tysiąc pięćset metrów. Człowiek tam zejdzie i będzie mógł pracować. sto lat, jak przewidują niektórzy, puści i ta magiczna granica tysiąc pięćset. Może tak, może nie. Słuchaj, ale puści, puści tak jak puścił Everest.
To jest po prostu, to jest polemika pomiędzy optymizmem a realizmem. Taka jest puenta.
Puścił Everest, bo ludzie tam będą schodzili, bo po prostu... No bo to jest, no.
Przekroczyliśmy barierę. Wiemy, że można tu przebywać. Co więcej, trzeba. Nie ma odwrotu. Cywilizacja spycha nas coraz dalej na otwarte morze i coraz bardziej w jego mroczne otchłanie. Tam, gdzie kończą się warunki do swobodnego nurkowania, gdzie ciśnienia są tak duże, że przekraczają możliwości ludzkiego organizmu, gdzie czujemy się bezpiecznie dopiero pod grubym pancerzem ze stali. Sięgamy dna po to, by zdobyć, ale nie tylko. Głównie po to, by wydobyć. By skarby ukryte właśnie tu wynieść na powierzchnię. Żal, że dwie trzecie naszej planety to obszar bliżej nieznany, dziewiczy i pusty. Pełen bogactw ziemi i biologicznego życia. On czeka nadal na swych odkrywców. To prawda, że sięgnęliśmy najgłębszych z morskich otchłani jedenastokilometrowego rowu mariańskiego, ale nie jest wyczynem opuszczenie się w pancernej skorupie do kresów morskich dolin, gdy kłopoty sprawiają głębokości liczone zaledwie w setkach metrów. Głębokości, jakie chce opanować człowiek, by w nich żyć i pracować. Fascynuje nas widok życia na głębokościach, do których nie dociera już światło słońca, gdzie ryby i małże i inne morskie stworzenia świecą same, by dać innym znać o swym istnieniu. I przeraża nas pustka ziejąca z nagiego dna, w której z rzadka pojawia się coś na kształt ryby. Wiemy, odczuwamy to instynktownie, że nie jest to świat dla nas, że nigdy nie będziemy, nie będzie nam dany, że nie przekroczymy magicznych barier ciśnienia. Ten kosmos, leżący w zasięgu naszych rąk, wydaje się stokroć bardziej odległy od oceanu pustki dzielącego planety.